Z jakimi problemami pacjentki najczęściej zgłaszają się do lekarza zajmującego się ginekologią regeneracyjną?
Gdybym miała wskazać jeden konkretny objaw, z którym pacjentki zgłaszają się najczęściej, byłaby to bez wątpienia suchość pochwy i sromu. Przede wszystkim dlatego, że są to dolegliwości, które nie dotykają tylko kobiet w okresie około i pomenopauzalnym. Szeroką grupę kobiet, które borykają się z takimi dolegliwościami, stanowią także kobiety po porodzie, kobiety karmiące piersią, kobiety, które przewlekle stosują antykoncepcję hormonalną, albo takie, u których występuje problem z nawracającymi infekcjami.
A czy można temu zaradzić?
Jak najbardziej tak. Mamy szeroki wachlarz zabiegów, które mogą okazać się tutaj pomocne. Przede wszystkim są to zabiegi wykorzystujące radiofrekwencję ginekologiczną, a także te, które bazują na użyciu na przykład osocza bogatopłytkowego albo kwasu hialuronowego.
Czy to są zabiegi bolesne i sprawiają dyskomfort?
To jest największa zaleta zabiegów z zakresu małoinwazyjnych zabiegów ginekologii regeneracyjnej. Zazwyczaj nie wiążą się one dla pacjentki z dużym dyskomfortem. Przykładowo, wykonując zabiegi radiofrekwencji ginekologicznej, pacjentka odczuwa ciepło. Natomiast jeżeli chodzi o zabiegi wykorzystujące osocze czy kwas hialuronowy, są to zabiegi, które wykonujemy w znieczuleniu miejscowym.
A jak wygląda rekonwalescencja po zabiegach ginekologii regeneracyjnej?
To zależy od rodzaju zabiegu, natomiast na przykład po radiofrekwencji tak naprawdę pacjentka w całości wraca do codziennej aktywności. Nie ma tutaj żadnych obostrzeń dotyczących czy na przykład aktywności fizycznej. Pacjentka może ćwiczyć, może współżyć, może kąpać się w basenie. Jeżeli chodzi o zabiegi z osoczem i z kwasem hialuronowym, tutaj mamy pewne obostrzenia, natomiast tak naprawdę nie są one długotrwałe i nie wiążą się dla pacjentki z jakimiś dużymi ograniczeniami.
No dobrze, to powiedzmy teraz o efektach, na jakie możemy liczyć.
Często ulga pojawia się już od razu po pierwszym zabiegu. Dotyczy ona oczywiście poprawy samego nawilżenia pochwy, ale przekłada się bezpośrednio także na takie kwestie jak redukcja dolegliwości bólowych, redukcja dyskomfortu podczas współżycia, poprawa ogólnego komfortu w codziennym funkcjonowaniu, czy wzrost satysfakcji podczas współżycia.